Bażant zwyczajny, 10 ciekawostek. Zanim przejdę do pierwszej ciekawostki, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania, polecenia tego kanału. No i pierwsza ciekawostka to oczywiście to, że to nie jest taki rodzimy ptak, który jest u nas od tysięcy lat. Nie, ten ptak został u nas introdukowany. W XVI wieku bażanty zostały do Polski sprowadzone, na teren Polski sprowadzone w celach łowieckich. Pierwotnie te ptaki zasiedlały Azję i do Europy zostały po prostu przywiezione właśnie w celach kulinarnych, łowieckich. Tylko że bażanty zostały introdukowane również w Ameryce Północnej, Australii, Nowej Zelandii, Afryce Północnej, w miejscach, gdzie te warunki są odpowiednie, żeby one mogły przetrwać. Druga ciekawostka, oczywiście jest to gatunek osiadły. On nie wędruje, on zamieszkuje ten sam teren i w czasie lata, i w czasie zimy. W Polsce żyje ich od 300 kilkudziesięciu do pół miliona par. I co ciekawe, co wielu osobom umyka, są to zwierzęta, które w wielu miejscach są zasilane poprzez wypuszczanie ich. Pamiętajcie, że bażanty są ptakami hodowlanymi, są ptakami, które są w wielu, może nie wielu, ale są w niektórych miejscach właśnie hodowane, jeśli mogę tak to powiedzieć, i część z nich zostaje wypuszczana, żeby zasilić tą populację, ponieważ to są ptaki łowne. Jeśli natomiast chodzi o wielkość, to jest trzecia ciekawostka, to długość samca to 75-89 cm, z czego ogon to 42-59 cm. Nie, bażanty nie są aż tak duże. Tutaj oczywiście należy odjąć ten ogon. Samica jest mniejsza, 53-62 cm, w tym ogon 29-31 cm, więc jak widać ten ogon ma bardzo duży udział, jeśli chodzi o długość ciał tych ptaków. Masa samców to 752 tysiące gram, z reguły do 1,5 kg. Samice to od 550 do 1500 gram, z reguły około kilograma. Jeśli chodzi o rozpiętość skrzydeł, jest to 70-90 cm. Czwarta ciekawostka to oczywiście to, że samce wyróżniają się, jeśli chodzi o wygląd. Samice są o wiele bardziej mniej rzucające się w oczy, takie popielate, takie popielato-brązowe, nie wiem jak opisać tą ich barwę. Po prostu one mają być mniej widoczne. One kiedy wysiadują jajka, one kiedy opiekują się potomstwem, mają być mniej widoczne. No a samiec ma się prezentować, ma wyglądać, ma być z daleka widoczny i te wszystkie fiolety, zielenie, rudordzawe kolory, to wszystko w przypadku samców ma po prostu powodować, że jest z daleka widoczny. No oczywiście niezbyt fajnie to wygląda, kiedy coś na niego poluje, ale jeśli chodzi o ten sukces w zdobywaniu samic, też jest ważną rzeczą. I tutaj ten samiec ma po prostu się pięknie prezentować, ma wyglądać tak, żeby był bardzo mocno widoczny i to jest reguła, która często występuje u ptaków, ale o tym też kiedyś porozmawiamy, ponieważ o tym warto porozmawiać. Piąta ciekawostka to oczywiście odżywianie. I tutaj podobnie jak w przypadku wielu ptaków, o których mówię, są to ptaki wszystkożerne i bardzo dużo zależy od pory roku. Ponieważ jeśli chodzi o pokarm na przykład zwierzęcy, czyli na przykład taki pokarm jak drobne kręgowce, bezkręgowce, ślimaki, to jest to pożywienie, które oczywiście o wiele łatwiej zdobyć wiosną, latem i wczesną jesienią. I wtedy jest to bardzo ważne źródło pożywienia. Natomiast pokarm pochodzenia roślinnego, czyli nasiona, jagody, bulwy, to coś, co łatwiej zdobyć zimą, ale też na przykład jeśli chodzi o jagody, występuje latem czy też jesienią. I tak, te ptaki w bardzo skuteczny sposób się przystosowują i zjadają to, co akurat jest. No, inaczej nie mogłyby być ptakami osiadłymi, inaczej nie byłyby w stanie przetrwać oczywiście zimy. Więc bardzo dobrze sobie z tym radzą. Jeśli chodzi o teren, obszar, gdzie żyją, czyli siedlisko, żyją na nizinach, chociaż na podgórzu również sobie doskonale radzą, na terenach rolniczych, na terenach otwartych, półotwartych, tylko że szukają terenów, gdzie są jakieś drzewa, gdzie są jakieś zakrzewione obszary, nie tylko dlatego, że na przykład mogą na tych drzewach nocować, one mogą to również robić w gęstych zaroślach, ale po prostu takie miejsca są doskonałym miejscem, jeśli chodzi o schronienie. Czy to będą trzciny, czy to będą krzewy, czy to też obrzeża lasów. To są miejsca, które też są przez nie zasiedlane, więc nie tylko miejsca, gdzie jest otwarta przestrzeń, no to nie byłoby zbyt bezpieczne, jeśli chodzi o ukrycie się i jeśli chodzi też o pożywienie, ale miejsca, gdzie po prostu i jest pożywienie i jest gdzie się ukryć. To jest bardzo ważne dla tych ptaków, no jak dla wszystkich zwierząt. Jeśli natomiast chodzi o gniazda, to są to gniazda zakładane na ziemi, w takich wklęsłych miejscach. Są one wyścielane suchą roślinnością, trawami. No nie są może zbyt imponujące, no ale te gniazda są dla nich wystarczające, nie rzucają się w oczy, nie trzeba zbyt dużo przy nich robić, a spełniają swoją rolę. A ósma ciekawostka to oczywiście lęgi. Jeśli chodzi o lęgi, to wyprowadzają jeden lęg w roku. Samica składa od 10 do 12 jaj.
Do 10-12 jaj. Wysiadywane są one przez samice przez 22-25 dni, a młode po 10-12 dniach stają się już lotne. Tylko że jeszcze zostają pod opieką samicy przez 10-12 tygodni od wyklucia. Czyli do 3 miesięcy spędzają z matką. Fajnie to wygląda, kiedy taka pani bażantowa, bażancica idzie, a za nią jest kilka takich młodych. Widziałem, nie zrobiłem zdjęcia, telefonem ciężko, ale u mnie, no jest ich dosyć dużo i po prostu można obserwować, szczególnie samce, ale o tym za chwilę. Ponieważ dziewiąta ciekawostka to to, że samce często gromadzą wokół siebie haremy, od dwóch do kilku samic i samce możemy często spotkać na przykład na poboczach dróg, po prostu tam w terenie, gdzie jednak jest mniej otwartych przestrzeni, wydaje im się, że łatwiej je jest zauważyć i tak, jak najbardziej łatwiej jest je zauważyć i tam po prostu ten swój teren może nie patrolują, ale się prezentują i próbują zebrać wokół siebie samice. I oczywiście są to ptaki terytorialne, ptaki, które walczą z innymi samcami o terytorium, o samice. To nie jest coś, co mogą, to nie jest rzecz, w przypadku której mogą, nie wiem, odpuścić. Nie, to jest bardzo ważne dla nich, to jest coś dla nich niesamowicie ważnego, żeby mogły po prostu dalej się swoje geny przekazywać. Jeśli chodzi o dziesiątą, ostatnią ciekawostkę, to oczywiście są to ptaki łowne. Na samce można polować od 1 października do końca lutego, na samice od 1 października do końca stycznia, ale tylko na obszarach zamkniętych terenów hodowli. Czyli nie gdzie widzi mi się można na nie polować, tylko w miejscach, gdzie one są hodowane. No, tam jest więcej ograniczeń, ale może tu się nie zagłębiajmy. W tym jestem zupełnym, mógłbym powiedzieć, ignorantem, jeśli chodzi o to łowiectwo. Więc bardzo ciekawe ptaki, bardzo pięknie się prezentujące, jeśli chodzi o samce. Samice też mają swój urok, czyli bardzo piękne ptaki. Ptaki, które się doskonale u nas odnalazły. Pamiętajcie, że w niektórych terenach, gdyby nie te dodatkowe akcje wypuszczania tych ptaków, one mogłyby się nie utrzymać. Jednak tych zagrożeń, które no, jednak są, które na nie czyhają, jest dużo. I tutaj tych drapieżników jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zagrożeń też, ale stały się takim nieodłącznym elementem wielu krajobrazów, zwłaszcza te samce stojące na poboczach czy też na otwartych przestrzeniach, ale też samce, które prowadzą na przykład za sobą kilka samic i raz w życiu widziałem samca, który prowadził za sobą 5 samic, a za nimi biegł lis. Nie wiem, jak się to skończyło, ale myślę, że niezbyt pozytywnie dla którejś, czy też dla tego bażanta.
Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania. To jest bardzo ważne. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie. Zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.